Jest poniedziałek, 12 maja. Ilona Małek, witam i zapraszam na aktualności dostępne także w urządzeniach mobilnych dzięki bezpłatnej aplikacji TVP Stream. Na początek skrót tematów dnia. Burza w samorządzie województwa. Czarne chmury zbierają się nad wicemarszałkiem. 100 tysięcy złotych dotacji dla młodych na rozpoczęcie działalności rolniczej. A w Głogowie odbyło się duchowe odnowienie cmentarza żydowskiego. Jan Burek, wicemarszałek województwa, zawieszony w prawach członka PiSu. To efekt publikacji prasowych i odwołania dwóch podległych marszałkowi wicedyrektorów, którzy łączyli pracę z drugą w prywatnej firmie. I choć nie wiadomo jeszcze, czy było to niezgodne z prawem, to na pewno budzi wątpliwości etyczne. Podobnie jak to, że jeden z odwołanych urzędników jest zięciem wicemarszałka Jana Burka. Sejmikowa opozycja mówi jednym głosem. Czas na zmiany w zarządzie województwa.
Kontrola zarządzona przez marszałka zaraz po informacjach dziennikarzy o rzekomych nieprawidłowościach trwa. Jego zdaniem jeszcze potrwa, bo chodzi o to, aby wszystko dokładnie sprawdzić, każdy dokument związany z inwestycjami, w które w różny sposób zaangażowane były firmy dziś już byłych wicedyrektorów Konrada Łobody i Pawła Stochmala.
Kontrola, jak to bywa, jest procedurą złożoną. Myślę, że tutaj mamy do czynienia z taką materią, że trzeba dołożyć do tego wszelkie staranności i też nie jest planem ani zamiarem, żeby jakoś przynaglać, pospieszać. Chodzi tu po prostu o spokojną pracę. Kontrola uruchomiona już działa i myślę, że spokojnie musimy oczekiwać na wyniki.
Od nich marszałek uzależnia swoje kolejne decyzje. Nie wyklucza, że jeśli nieprawidłowości się potwierdzą, sprawa trafi do prokuratury, ale też, że jeśli zamieszanych w nią jest więcej osób, można spodziewać się kolejnych zwolnień. Ale na razie niczego nie można przesądzać, podkreśla marszałek. Sejmikowa opozycja już teraz uważa, że całą sytuację można oceniać tylko negatywnie.
No są to na pewno wątpliwe etycznie zachowania, tym bardziej, że obydwaj dyrektorzy, którzy są wymieniani w doniesieniach dziennikarskich, są to dyrektorzy, którzy rozpoczęli pełnienie swoich funkcji za kadencji marszałka Burka, kiedy był jeszcze w poprzedniej kadencji, poprzednim zarządem i bezpośrednio nadzorował departamenty czy też instytucje, w których pracowali.
Także szef Sejmikowego Klubu Radnych PSL uważa, że choć sprawę trudno oceniać z prawnego punktu widzenia, to etycznie jest nie do przyjęcia. I dorabianie wicedyrektorów na unijnych inwestycjach, i zatrudnianie przez wicemarszałka Burka swojej rodziny w instytucjach podległych samorządowi.
Myślę, że w tym przypadku, jeżeli okaże się, że ta sytuacja jest naprawdę tak trudna, jak piszą media, czy jak rozmawia się, należy zastanowić się nad tym, czy nie powinna nastąpić rekonstrukcja zarządu, bo te wszystkie wątki jakby wiodą do pana wicemarszałka Burka.
Sam Jan Burek sprawy nie chce komentować. Wiadomo, że dziś został zawieszony w prawach członka Prawa i Sprawiedliwości na własny wniosek. Jak przekonuje marszałek Ortyl, dziś zapadła też inna ważna decyzja, którą jutro ma przypieczętować zarząd województwa.
Poprosiłem go o to, aby zrezygnował z nadzoru nad Filharmonią, nad jednostkami kultury, żeby to też nie było jakimś cieniem albo jakimś problemem. Zgodził się, pozytywnie się do tego odniósł. Na jutrzejszym posiedzeniu zarządu będą wprowadzone zmiany do regulaminu organizacyjnego urzędu.
Jak podkreśla marszałek, decyzje w sprawie Jana Burka, podobnie jak w przypadku dyrektorów, którzy zostali zawieszeni w obowiązkach, są działaniami prewencyjnymi. Podobnie jak zabezpieczenie wszystkich dokumentów związanych z inwestycjami, których mogły dotyczyć ewentualne nieprawidłowości.
Teraz dobra informacja dla osób przed 40 z terenów wiejskich. Po raz pierwszy mogą dostać aż 100 tysięcy złotych w programie, który ma ułatwić start młodym rolnikom. Rusza on 15 maja w agencjach restrukturyzacji i modernizacji rolnictwa. Taka unijna pomoc to szansa na powiększanie gospodarstw i zakup sprzętu.
Senior rodu zaczynał pracę w rolnictwie od 3 hektarów. Teraz wspólnie z synami gospodaruje na ponad 1000. Każdy ma odrębne gospodarstwo, ale wspólne biuro i maszyny. Rodzina Iszowskich z Beska koło Sanoka z pomocą unijnych funduszy postawiła na profesjonalne gospodarstwo rolne na miarę XXI wieku.
Z tej dotacji Młody Rolnik zakupiłem grunt do swojego gospodarstwa, powiększyłem to gospodarstwo.
Młodość okazała się ich atutem. Program wspiera osoby przed 40 rokiem życia z zawodowymi kwalifikacjami. Rodzina założyła też grupę producencką i rozpoczęła produkcję na dużą skalę.
Cieszy niesamowicie, że wszyscy razem jesteśmy, pracujemy w jednym miejscu i widzę efekty.
Do tegorocznego rozdania unijnych pieniędzy w tym samym programie wystartuje też Mateusz Chomina z Orzechowiec. Właśnie kończy szkołę rolniczą i jak mało kto lubi pracować w gospodarstwie. Ciężka fizyczna praca nie jest mu straszna, a przyszłość na wsi widzi w zielonym kolorze.
Lubię pracować na polu oraz pomagać tacie przy pracach. Teraz tato chce mi przypisać pole i dlatego chciałbym wziąć dotację, aby rozwijać się coraz bardziej.
Pieniądze z programu ułatwiania startu młodym rolnikom Mateusz wyda na nowy traktor. Tata popiera ten pomysł.
Mam ciągnik o mocy 50 koni, 80 koni, no ale potrzebuję większy ciągnik, bo są góreczki takie wzniesienia. Tam pasuje ciągnik około 140 koni.
Na Podkarpaciu już 651 osób skorzystało z finansowej pomocy młodym rolnikom. Dostali w sumie ponad 45 milionów złotych. Agencja Restrukturyzacji już rusza z przyjmowaniem kolejnych wniosków.
W tegorocznym naborze do podziału mamy ponad 800 milionów złotych, co wystarczy dla około 8 tysięcy rolników.
Wśród warunków stawianych w tym programie jest powiększanie gospodarstwa. Każdy młody mieszkaniec wsi, który skorzysta z dotacji w kwocie 100 tysięcy złotych, musi w przeciągu 3 lat powiększyć gospodarstwo do wielkości minimum 10 hektarów i 23 arów.
W Głogowie Małopolskim odbyła się dziś rededykacja, czyli duchowe odnowienie cmentarza żydowskiego. Jego odbudowa była możliwa dzięki wsparciu potomków byłych Żydów głogowskich oraz miejscowego samorządu. Pracę koordynowała Fundacja Ochrony Dziedzictwa Żydowskiego.
Tak niegdyś wyglądały żydowskie cmentarze w podrzeszowskich miasteczkach. W Głogowie Małopolskim druga wojna i Holokaust zmiotły kirkut z powierzchni ziemi. Macewami brukowano ulice, a kirkut przez wiele lat był miejskim parkiem. Od 2012 roku teren uporządkowano i ogrodzono. Na cmentarzu stanął też symboliczny ochel głogowskich rabinów. Ich potomkowie nie kryli dziś wzruszenia.
My father used to tell us stories about playing in the
Mój ojciec opowiadał nam historię o tym, jak się bawił na poddaszu.
Yeah, very special day for us.
Bardzo szczególny dzień dla nas.
And we are just so blessed that we could do this for the generations to come.
Błogosławię to, że mogliśmy tu przyjechać. Odnowienie cmentarza było możliwe dzięki wsparciu rodziny Rubinów oraz zaangażowaniu głogowskiego samorządu. Na uroczystość rededykacji kirkutu przyszli mieszkańcy miasta, przyjechał też naczelny rabin Polski.
To nigdy będzie tak samo. Ale dalej jesteśmy związane razem. Jesteśmy związane na zawsze.
Pracę przy cmentarzu koordynowała Fundacja Ochrony Dziedzictwa Żydowskiego, tak jak na wielu innych polskich kirkutach.
Z ogólnej liczby 1200 cmentarzy żydowskich w ciągu naszej dziesięcioletniej okresu istnienia Fundacji Ochrony Dziedzictwa Żydowskiego udało nam się wyremontować tylko aż 45.
Pierwszy cmentarz żydowski założono w Głogowie Małopolskim w 1712 roku. W tej samej części miasta znajdowała się synagoga, szpital, szkoła i łaźnia. Dziś ta część miasta jest już zupełnie inna, a teren zakomponowano na nowo.
W Dzień Pielęgniarki i Położnej Władysław Kosiniak-Kamysz, minister pracy i kandydat PSL do Parlamentu Europejskiego, przedstawił w Ropczycach Pakt dla Zdrowia, czyli propozycje, które na przykład mogłyby skrócić kolejki do lekarzy. Jedna z nich to wypisywanie recept dla przewlekle chorych przez pielęgniarki.
Ropczyce były kolejnym punktem na trasie Kamyszobusu, którym Władysław Kosiniak-Kamysz, jedynka podkarpackiej listy PSL do Parlamentu Europejskiego, przed wyborami odwiedza wsie i miasta Podkarpacia. W Ropczycach złożył życzenia pielęgniarkom i położnym i obiecał większe upodmiotowienie pielęgniarek w ochronie zdrowia. Propozycje PSL zawarte zostały m.in. w ustawie o wykonywaniu tego zawodu, które mają wejść w życie za 2 lata, mówił Kosiniak-Kamysz.
Kończą studia wyższe, Prowadzą własną działalność, zarządzają służbą zdrowia i na przykład wypisywanie leków, wypisywanie recept na część produktów medycznych. Tak się dzieje już ze sprzętem ortopedycznym, ale może się tak dziać w chorobach przewlekłych, w tych sytuacjach, kiedy ta możliwość jest. Tak jest w innych krajach Unii Europejskiej.
Pielęgniarki wypisujące recepty to jednocześnie szansa na skrócenie długich kolejek do lekarzy, mówił Władysław Kosiniak-Kamysz.
Dochodzi do nas jeszcze wodny miasta, burmistrz Bujak.
Senator Kazimierz Jaworski poinformował prokuratora generalnego o bezczynności prokuratury rejonowej dla miasta Rzeszowa w walce z dopalaczami. Według polityka Solidarnej Polski jego pismo w tej sprawie zostało zbagatelizowane.
Głos Filipa wyrzut skierowany do nas dorosłych.
Państwo nie może narażać się na śmieszność i nie może być bezskuteczne. A tak właśnie zdaniem Kazimierza Jaworskiego jest w przypadku walki z dopalaczami.
Myślę, że bardziej do
Na poparcie tych słów senator Solidarnej Polski zaprosił na konferencję prasową 19-letniego Filipa, który opowiedział dziennikarzom o łatwości legalnego kupna dopalaczy w Rzeszowie i skutkach ich zażywania, z jakimi borykali się jego koledzy.
Jeden ze znajomych dał się skusić, spróbował, no i dostał ataku serca.
Państwo okazało się słabe, że nie może sobie poradzić z sklepami, z dopalaczami.
Tymczasem możliwość skutecznej walki zdaniem senatora daje artykuł 165 kodeksu karnego. Jednak pismo Jaworskiego w tej sprawie skierowane przed kilkoma tygodniami do rzeszowskiej prokuratury rejonowej zostało zbagatelizowane. Dlatego Kazimierz Jaworski o, jak to nazwał, bezczynności prokuratury rejonowej poinformował prokuratora generalnego. Albo działajcie, albo pokażcie, co trzeba zmienić w prawie, żeby skutecznie walczyć z dopalaczami, zakończył Jaworski.
A kandydaci Solidarnej Polski do Europarlamentu skrytykowali dziś wyniki konkursu Eurowizji, a jego zwycięzcę nazwali europejskim dziwactwem. Zdaniem posła Mieczysława Golby zamiast promować Conchitę Wurst, Europa powinna pomyśleć o polskich stoczniach, cukrowniach i zakładach przemysłowych.
Faktycznie podchodzą, prawda, i te słowa, które są uważam w stosunku naszego zespołu, który wystąpił, no można powiedzieć, za te słowa.
Kandydaci Solidarnej Polski z oburzeniem przyjęli zwycięstwo Conchity Wurst w konkursie Eurowizji i słabą lokatę polskiego zespołu. Ich zdaniem sukces Austrii to wynik niejasnych kryteriów i wyraźna promocja transseksualizmu. Solidarna Polska uważa, że Europa powinna oddać nam nasze cukrownie, stocznie i kopalnie.
My nie chcemy promocji takiej kultury w Europie. My nie chcemy, aby nasze dzieci oglądały to coś. My uważamy, że to jest skandal i jeśli ten ktoś chce sobie brać udział, niech bierze. My nie jesteśmy przeciwni temu, tylko my uważamy, że to są wydawane pieniądze w błoto i na promocję po prostu jakiejś kultury, która praktycznie nie przystoi dzisiaj w Europie.
Solidarna Polska uważa, że Europa potrzebuje dziś mocnego wsparcia rodziny i tradycyjnych wartości, zwłaszcza rodzin wielodzietnych, bo bez tego będzie się pogłębiał problem demograficzny, czyli starzenie społeczeństwa.
Gospodarka, region, Unia to tytuł debaty, która odbyła się dziś w Rzeszowie. Uczestniczyli w niej kandydaci na posłów do Parlamentu Europejskiego. Organizatorem tego przedwyborczego testu było Stowarzyszenie Pracodawcy Rzeczpospolitej Polskiej.
Bitwa o polską gospodarkę rozgrywa się w regionach, dlatego pracodawcy Rzeczpospolitej Polskiej apelują o wybór takich europosłów, którzy wybierają się do Parlamentu Europejskiego do pracy, a nie na superpłatne wczasy. Stąd dzisiejsza debata zatytułowana Region, Gospodarka, Unia. To w ocenie organizatorów egzamin z patriotyzmu gospodarczego. Jak usłyszeli kandydaci na europosłów, po wyborach muszą zadbać, aby unijne dotacje działały jak drożdże dla gospodarki, zwłaszcza tej regionalnej.
Dzisiejsza gospodarka będzie się właśnie rozgrywała w regionach. Dzisiaj na polskiej mapie gospodarczej dominują przedsiębiorstwa małe i średnie i one są przede wszystkim zlokalizowane w poszczególnych regionach, mają charakter przede wszystkim lokalny.
Marszałek województwa poinformował uczestników debaty, że dotychczas na Podkarpaciu z dotacji unijnych skorzystało ponad 2000 firm, a suma udzielonych pożyczek sięgnęła 100 milionów złotych. Uczestnicy tej konfrontacji najczęściej mówili o potrzebie dokończenia budowy szybkich połączeń regionu nie tylko drogowych i kolejowych, ale także telekomunikacyjnych. Efektem debaty ma być specjalny poradnik, który nowo wybranym posłom zostanie wręczony w Sejmie 3 lipca.
Przypominam, że Telewizja Rzeszów emituje bezpłatne programy wyborcze przed wyborami do Parlamentu Europejskiego od poniedziałku do piątku o 17 i 19, a w sobotę i niedzielę o 7, 17 i 22:45. Na koniec Przemyśl, który przez cały weekend rozbrzmiewał muzyką. Odbył się tam ogólnopolski festiwal kapel podwórkowych, ulicznych grajków tworzących miejski folklor można było nie tylko usłyszeć, ale także poznać po oryginalnych strojach, apaszkach i tak zwanych oprychówkach, czyli czapkach z daszkiem.
Przasnyską kapelę podwórkową tworzą przyjaciele, którzy piszą piosenki, wzorując się głównie na dawnych lwowskich i warszawskich kapelach. Wtedy trzon takich zespołów tworzyli bezrobotni, którzy żyli z datków wrzucanych do kapelusza. Śpiewali o podejrzanych typach, dorożkarzach, oprychach i baciarach. A przasnyszanie obserwują świat i ludzi, którzy są dla nich źródłem wiedzy o człowieczych przywarach i błędach. Taką tematykę poruszają też w swoich utworach.
Najczęściej śmiejemy się, jeżeli się śmiejemy, to najczęściej śmiejemy się właśnie z siebie, ze swoich przywarów. Stary kawaler, już tak gadają od lat. Stary kawaler, jakby on zbawić miał świat.
Wszyscy akceptują taką muzykę. Chociaż powiem szczerze, że na przykład moja żona już ma tej muzyki dosyć i mówi, że dziękuję ci bardzo. Mężu, nie graj mi w domu.
Przasnyska kapela podwórkowa zajęła w tym roku trzecie miejsce. Drugie przypadło kapeli Tońko z Dynowa, natomiast pierwsze miejsce wywalczyła Klawa Ferajna z Białej Podlaskiej.
Żeby występować zespołem pod gołym niebem, potrzeba oczywiście pogody. Ta niestety nie zamierza nas rozpieszczać przez najbliższe dni. O szczegółach opowie Beata Gubernat tuż po serwisie sportowym. Do zobaczenia.